Z Ewangelii według świętego Łukasza. Przychodzili do Jezusa wszyscy poborcy opłat i grzesznicy, aby Go słuchać. Szemrali na to faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: On przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Wtedy opowiedział im taką przypowieść. Czy jeśli ktoś z was ma sto owiec i jedną z nich zgubi, nie zostawi na pustyni dziewięćdziesięciu dziewięciu i nie pójdzie za zgubioną, aż ją znajdzie? A kiedy znajdzie, bierze z radością na swoje ramiona i po powrocie do domu zwołuje przyjaciół i sąsiadów, mówiąc im: cieszcie się ze mną, bo znalazłem tę swoją zgubioną owcę. Zapewniam was, że taka radość będzie w niebie z powodu jednego grzesznika, gdy się nawraca, i to bardziej niż z powodu dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych, którzy nie czują potrzeby nawrócenia. Albo czy któraś kobieta, gdy mając dziesięć drachm, zgubi jedną, nie zapala lampy, nie wymiata domu i nie szuka dokładnie, aż znajdzie? Kiedy znajdzie, zwołuje przyjaciółki i sąsiadki, mówiąc: cieszcie się ze mną, bo znalazłam drachmę, którą zgubiłam. Taka radość, zapewniam was, pojawia się u aniołów Boga z powodu jednego grzesznika, gdy się nawraca. Kiedy przeczytałem dzisiejszą Ewangelię, to od razu przypomniał mi się Kongres Nowej Ewangelizacji. Wspominałem już jakiś pewnie tydzień temu, tak, że byłem, miałem zaszczyt być jednym z prelegentów na tymże kongresie w Tarnowie. To był chyba tak osiemnastego, dwudziestego października. I yy, przypomniał mi się ten kongres, ponieważ tematem tego kongresu to były relacje między wierzącymi yy, rodzicami, katolikami, a ich dorosłymi dziećmi, które opuściły już Kościół, porzuciły wiarę, czy przynajmniej yy, jakąś więź ze wspólnotą Kościoła, praktyki religijne.
I tam właśnie dużo było mowy o tym, jak ważne jest to, żebyśmy przyjmowali ludzi, którzy już nie żyją w zgodzie z zasadami naszej katolickiej wiary, a których jest po prostu coraz więcej w Polsce, nie tylko w Polsce, na świecie, w Europie. Jednym, czy właściwie głównym takim mówcą, gościem najważniejszym tego kongresu był taki ksiądz James Mallon z Kanady, twórca takiego ruchu ewangelizacyjnego, który się nazywa Katolicka Renowacja. Opowiadał o, dzielił się swoim pięknym doświadczeniem właśnie odbudowywania parafii, wiary w parafii, praktyk religijnych. I on, i między innymi właśnie on zadał, zadał takie pytanie, zaproponował, byśmy jako uczestnicy tego kongresu sobie zadali pytanie, czy w naszych parafiach są takie miejsca, czy są w ogóle ku temu warunki, gdzie dobrze by się czuli ludzie niewierzący. Opowiadał między innymi o czymś takim, że, że on w swoim kościele na ekranie, wiadomo, w wielu kościołach, nie, są takie ekrany, gdzie wyświetla się teksty pieśni i on na tym ekranie też wyświetla stałe części mszy, czyli napisy, co należy teraz odpowiadać. Nie? Jak jest dialog, tam Pan z wami, nie? No to z duchem twoim, nie? I to wszystko jest wyświetlane. I opowiada, że ktoś kiedyś przyszedł do niego i mówi, że księdza, no ale o co to chodzi? Co to za pomysł w ogóle, nie? No, żeby nas, katolików tutaj, nie? Trzeba było pouczać, co, co, co odpowiedzieć księdzu. A on mówi, no tak, nie? Mówi do tej osoby, do kogoś mówi, proszę pani, czy proszę pana, no ja rozumiem tylko, że do mojego kościoła, do naszego kościoła tutaj parafialnego przychodzą ludzie, którzy nigdy nie chodzili nawet nie do kościoła, a jeśli nawet kiedyś chodzili, to już nie pamiętają, nie? Co się, jak się odpowiada.
Nie? Właśnie, i on to, to podzielił się tym, powiedział o tym swoim doświadczeniu, zwracając uwagę na to, że my w ogóle jako często, nie, w wielu naszych parafiach, my w ogóle nie jesteśmy przygotowani, nie, na, na to, że, że przyjdzie ktoś, kto jest niewierzący. Nie? Albo mówi ktoś po, po jakiejś tam akcji ewangelizacyjnej w ramach tak zwanego kursu alfa, ktoś no, zaczął wierzyć w Pana Jezusa, nie? Zaczął się zachwycać Panem Jezusem. No i też i postanowił tak spontanicznie pójść na mszę, nie? Do, do, do kościoła, który był obok tego, tej sali, gdzie, gdzie się wcześniej spotykał, gdzie poznawał właśnie Pana Jezusa. No ale wszedł jakoś ubrany w jakiejś takiej koszulce, nie? Bez rękawów. No i został przez ludzi wyproszony, nie? Przez, przez wiernych, nie? Przez katolików został wyproszony, że jak on przychodzi, jak on śmie, nie? Tak, tak ubrany przychodzić do kościoła. Nie? Właśnie to i to oczywiście no nie, nie o to chodzi, żeby nie uczyć, nie? Ludzi, jakie są zwyczaje, nie? W kościele, ale chodzi o to, nie? Czy, czy my jako katolicy teraz, nie? Konkretnie w Polsce, w naszych parafiach, czy my jesteśmy gościnni, nie? Dla ludzi niewierzących, dla ludzi, którzy żyją też we, nie, niezgodnie z moralnością naszą katolicką, chrześcijańską. Czy my jesteśmy dla nich gościnni w imieniu Jezusa? Tak. Też nawet nie we własnym imieniu, tylko w imieniu Jezusa, który, do którego, nie, przychodzili poborcy opłat i różnej maści grzesznicy. I, i różnego innego rodzaju grzesznicy. Bo wiemy, że poborcy opłat, czyli też w innych tłumaczeniach jest powiedziane celnicy, no to byli, to był synonim jednego wielkiego grzesznika, nie, w czasach Pana Jezusa. To było najbardziej obraźliwe, nie? Na przykład powiedzieć komuś Żydowi, że jest celnikiem. Nie? No a jeśli ktoś nim z własnego wyboru się stawał, był, no to się hańbił. Nie? Tak. I, i do niego, do, do Jezusa przychodzili tacy ludzie. Nie? Czyli Pan Jezus był dla takich ludzi gościnny, był dla nich otwarty.
I oni się oczywiście nawracali, nie wszyscy na pewno, na pewno nie wszyscy się nawracali, ale wielu się nawracało, powodując u Pana Jezusa radość, wielką radość, ale nawracali się właśnie dzięki tej, tym spotkaniom, dzięki tej gościnności, którą Jezus im okazywał, dzięki temu czasowi, który Pan Jezus z nimi spędzał, nie? Dzięki Jego obecności, dzięki Jego miłości. Właśnie ten ksiądz James Mallon radził, proponował, nie? Żebyśmy przyjęli taki paradygmat, nie? Żebyśmy jako taką podstawową zasadę przyjęli w naszym życiu teraz, nie? Kościoła, że na pierwszym miejscu to jest przynależność. Najpierw przyjmujmy ludzi, potem y, budźmy w nich wiarę przykładem, świadectwem własnego życia, również słowem, dając im Pismo Święte, dając im, przedkładając to, co Pan Jezus naucza, a potem dopiero spodziewajmy się, że to zaowocuje, ta wiara zaowocuje w ich życiu przemianą postępowania. A nie, że najpierw sprawdzajmy, nie, czy ktoś dobrze postępuje, przynajmniej nie popełnia jakichś ciężkich grzechów, i dopiero kiedy ktoś się wykaże tym, że nie popełnia tych ciężkich grzechów, to dopiero wtedy go y, uczmy wiary, czy nie wiem, dopuśćmy go, nie, do modlitwy, do y, wspólnoty właśnie, nie, wierzących. Y, jeżeli, jeżeli nie przyjmiemy takiego paradygmatu, gdzie fundamentalną sprawą jest właśnie gościnność, o której mówi dzisiejsza Ewangelia, no to, to nasze kościoły będą pustoszeć. Kościół, wspólnota Kościoła wymrze. Tam będzie żywa kościo- żywy Kościół, gdzie będzie właśnie ta gościnność. Gościnność oczywiście połączona z głoszeniem Ewangelii.
Ale to Jezus ma być tym, który tych ludzi, którzy grzeszą, często ciężko grzeszą, Jezus ma być tym, który da im moc zerwać z tym grzechem. Jezus ma być tym, który ich do tego przekona. Nie my. To nie jest nasza rola. Naszą rolą jest przyjąć tych ludzi i głosić im Ewangelię. Przekazać im Jezusowe nauczanie, a nie stawiać jakieś warunki, nie? Że wara, nie wchodź tutaj, nie przychodź w ogóle do nas, nie pojawiaj się w naszym domu, w naszym domu rodzinnym, w naszym domu, jakim jest Kościół, póki nie spełniasz jakichś tam wymogów, zasad moralnych i tak dalej. Póki nie zdeklarujesz się, że jesteś wierzący, póki nie obiecasz, że będziesz chodził co niedzielę na mszę świętą i tak dalej, i tak dalej. Tak, byłem pytany już, bo jak wspomniałem poprzednio o tym kongresie, to byłem pytany w komentarzach, czy można gdzieś posłuchać jakichś nagrań, zapisów z tego kongresu i już od niedawna można. Sukcesywnie są umieszczane kolejne prelekcje, które były głoszone na tym kongresie na kanale YouTube'owym Ogólnopolska Szkoła Ewangelizatorów. No, myślę, że nie zapomnę, żeby też ten link umieścić w opisie zaraz tutaj pod tym filmem. Tak, Ogólnopolska Szkoła Ewangelizatorów, nowy kanał YouTube'owy i tam na razie są te pierwsze wystąpienia, które są właśnie wystąpieniami, prelekcjami owego księdza Jamesa Malona z Kanady. Ale na koniec już podsumowując, czy jeszcze dopowiadając coś do tego komentarza, do dzisiejszej Ewangelii, chciałbym przeczytać taką przypowieść, historyjkę, którą przytacza ojciec de Mello. On pisze, że jest to przypowieść dla religijnych wychowawców. Jedna owca znalazła dziurę w płocie i przecisnęła się przez nią. Ucieczka napełniła ją szczęściem. Błądziła długo i wreszcie zagubiła się. Wtem spostrzegła, że idzie za nią wilk. Zaczęła uciekać, ale wilk ciągle był za nią. Aż przyszedł pasterz, ocalił ją i przyprowadził na powrót z wielką czułością do stada. Pasterz, choć wszyscy nakłaniali go do czegoś przeciwnego, nie chciał naprawić dziury w płocie.
Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.